Dziś gościem MedExpressu jest pani Irena Rej, prezes Izby Gospodarczej Farmacja Polska. Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Rozmawiać będziemy o zjawisku, które w ostatnim czasie coraz częściej na ten temat dyskutujemy, bo raport Instytutu Prognoz i Analiz Gospodarczych pokazał, że w ostatnim roku sprzedaż jednorazowych e-papierosów wzrosła aż o 300%. Większość nabywców czy konsumentów to są dzieciaki, bardzo młodzi ludzie. To są papierosy, które pochodzą z Chin. Chińczycy zabronili stosowania e-papierosów jednorazowych z tymi dodatkami takimi smakowymi. Państwo jako Izba Gospodarcza Farmacja Polska także wystosowali apel, mówię także, bo wiele organizacji zdrowotnych to zrobiło, do Ministerstwa Zdrowia, no tak, aby doprowadzić do likwidacji tego procederu. Pani prezes, jaki jest cel tego apelu, co chcecie zrobić i dlaczego ta sytuacja jest taka groźna?
No my mamy smutne doświadczenia sprzed wielu lat, kiedy braliśmy się, mocowaliśmy się z dopalaczami. Prawie 3 lata żeśmy walczyli o to, żeby w końcu wyprowadzić z rynku to świństwo, bo tak można to krótko określić. I udało to nam się tylko dlatego, że do akcji wkroczyły służby fiskalne. Po prostu uznaliśmy, że skoro ktoś sprzedawał to jako przedmioty kolekcjonerskie bez cła, nie były to na pewno przedmioty kolekcjonerskie, to oszukiwał Skarb Państwa, oszukiwał też ludzi, bo ludzie kupowali coś, co nie było tym, co miało być. I w związku z czym w krótkim czasie, ponieważ były kontrole sklepów i wycofano te rzeczy ze sklepów, policzono, ile byli winni Skarbowi Państwa i nie mieli już pieniędzy na odtworzenie. Krótko i jasno. I powiem tak, że dzisiaj najbardziej to liczę na Ministerstwo Finansów również. Na komisji, która była w piątek do spraw uzależnień, rozmawialiśmy o różnych rzeczach. No, branża medyczna mówiła podstawowo o zagrożeniach życia, zdrowia, o tym, że młodzież uczy się, jakby wciąga się w takie nawykowe sprawy, żeby coś trzymać, coś w tych ustach mieć. To jest taki pierwszy krok do uczenia się, jak palić papierosy. Ale ci, którzy wprowadzili te papierosy, oni nigdy nie myśleli o tym, chociaż teoretycznie mówią i piszą na tych papierosach, że to jest tam trupia czaszka na niektórych jest, że to jest dla dorosłych. Dziwne tylko, że dla dorosłych pokazuje się coś takiego, o, że to jest dla dorosłych, lizaczek dla dorosłych. Który mężczyzna, która kobieta będzie chciała coś takiego wziąć? To jest skierowane do dzieci. To jest target przeznaczony na dzieci. Jakieś koszmarne postacie z jakichś tam, nie wiem, jakiś raper, który podobno jest bardzo modny i też to użycie jego wizerunku po to, żeby zachęcić do zakupu.
Ale tu są też dodatki takich substancji zapachowych, smakowych. To też ma jakby skusić młodego konsumenta.
To ma skusić młodego człowieka, bo to pachnie, znaczy dla mnie to obrzydliwie pachnie i to jest mdlący zapach, słodki.
Mhm.
To jest potem słodkie w momencie, ja tego nie próbowałam, jestem niepaląca, ale prosiłam ludzi, którzy są palaczami, żeby określili, to powiedzieć, że jest obrzydliwe. Mimo tego, że jest obrzydliwe, to jest masowo w tej chwili kupowane.
Mhm. Mhm.
Sklepy Żabka tym handlują, jakieś inne pewnie te stacje benzynowe i sobie sprytnie kładą.
Mhm.
W jednych sklepach rzeczywiście stoi to przy papierosach, przy drugich natomiast między batonikami.
Mhm.
Więc wiadomo jest, że robi się taką miszmasz, żeby nie można było wykryć, że to jest takie naprawdę groźne przestępstwo, tylko że niby ktoś się że nie zauważył, położył, czy podtyka się, jakby daje się do ręki temu dzieciakowi, weź sobie zobacz, tutaj takiego stracha, robi takie, jeszcze jak się okaże, to jeszcze kolorowe, jak się pociągnie, to tu światełka się zapalają, no to po prostu.
Mhm. Światełka się teraz. Mhm.
I co jest najgorsze? One mają nikotynę, 2% nikotyny mają.
No, niektóre mają więcej, prawda?
Niektórzy mają po 5% nikotyny, ale to przypomina długopisik, nie wiem, jakiś mazak.
Mhm. No właśnie, to jest też trudne dla wykrycia dla rodziców, prawda?
Rodzina też nie bardzo wie, jak w domu na to reagować, bo to jest po prostu tak zwane zmyłkowe, jak oni mówią.
Mhm. Panie prezes, ale też alarmują eksperci, lekarze głównie, że my tak naprawdę nie wiemy, jakie spustoszenie może wywołać fakt w organizmie człowieka, młodego człowieka, że przyjmuje podgrzewane te substancje, prawda? No bo my nawet nie znamy składu tych substancji, one nie podlegają żadnemu badaniu, kiedy są sprowadzane do Polski.
I znaczy, jeżeli nawet moglibyśmy wiedzieć o substancjach, bo producent powinien napisać, jak zgłasza taki papieros do obrotu, to nie wiemy, jak one działają po podgrzaniu, bo to co się wydziela po podgrzaniu dopiero.
Mhm. No właśnie. Mhm.
To jest najbardziej szkodliwe. Ktoś z profesorów, który brał udział, jeden z ekspertów powiedział, że miał dwa przypadki, kiedy płuca były poparzone po prostu przez te dzieci.
Mhm.
Natomiast, co jest najdziwniejsze, że nikomu nie przyszło do głowy z tych tak zwanych nadzoru, czy ten PIH, bo podobno się tym ma zajmować, nie wiem, komukolwiek, że jest tak gwałtowny wzrost papierosów, że trzeba się temu przyjrzeć. A przede wszystkim najbardziej się dziwię, temu jest Biuro do Spraw Specjalnych Substancji, gdzie siedzą podobno chemicy, podobno ludzie, którzy wiedzą, co to zawierają, że to są substancje specjalne, pod specjalnym nadzorem.
Mhm. Nie ma reakcji z ich strony.
I nikt nie popatrzył, jaki jest wzrost. Przychodzą tam zgłoszenia. No może nie każdy zgłosił, ale jeżeli się tak masowo zgłasza, to dlaczego nie ma udowodnionych badań?
Mhm.
Dlaczego nie bierze się tak, jak my mamy na przykład leki z rynku się pobiera, żeby sprawdzić jakość? W ogóle nie ma nic, to jest hulaj dusza, piekła nie ma.
Mhm. A co zrobić, pani prezes? I co wy, no bo wystosowaliście apel po to też, żeby no po pierwsze uświadomić, że jest skala ogromna problemu, no ale też jakieś rozwiązania warto zaproponować.
Ja powiem tak, myśmy zwrócili się do minister Nowackiej z prośbą, żeby W szkołach ten problem spróbowano we własnym zakresie jakoś rozwiązać. Złożyliśmy dokumenty w tej sprawie na Komisji Edukacji, która była tydzień temu. Pierwsze pismo poszło do pani minister Leszczyny, również z prośbą o podjęcie jakichś szybkich, skutecznych działań. Zawiadomiliśmy Sejmową Komisję Zdrowia. Teraz chcemy zwrócić się do Rzecznika Praw Dziecka. Po prostu organizujemy jakby, no, staramy się, żeby jak największa ilość organizacji społecznych włączyła się w to, no i przede wszystkim prasa, żeby się włączyła, żeby ten materiał, który pokazał TVN, wywołał burzę po prostu.
Mhm. Duże.
No, siła prasy jest znana i jeżeli po prostu prasa tego nie pokaże i nie powie, dzisiaj ludzie palą papierosy, a kiedy chorują? Po wypaleniu papierosa? Nie, w parę lat po paleniu papierosów.
Oczywiście.
Więc jeżeli dzisiaj ten młody człowiek będzie to robił, a potem będzie przychodził i mówił, że to mu dolega, bo on nie może, bo ma astmę, bo tak.
Mhm.
Oczywiście nie ma dymu bez ognia. Jakaś przyczyna musi być.
Mhm.
My znamy i wiemy, jakie mogą być przyczyny, bo robimy monitoring po prostu tego wszystkiego, co jest, może być potencjalnie zagrażać w przyszłości dla zdrowia.
Mhm.
Badamy działania niepożądane leków i tak dalej. Bardzo dużo na ten temat wiemy i ostrzegamy po prostu.
Mhm.
Ostrzegamy i prosimy, ludzie, opanujcie się, dlatego że życie ma się tylko jedno. To, że dzisiaj mamy nowoczesne leki, mamy, ale te nowoczesne leki są kierowane na różne choroby, a nie tylko na leczenie skutków palenia takiego świństwa, jakie tutaj mamy.
Mhm. Mhm. Czyli powinno się zakazać sprzedaży jednorazowych e-papierosów z tymi dodatkami smakowymi.
Ja myślę, że można byłoby, że ponieważ jest poważne zagrożenie i to stwierdzają specjaliści, zresztą trzeba by było nawiązać kontakt z tymi krajami europejskimi, które wycofały te papierosy.
Tak, Wielka Brytania
Na przykład tak, we Francji już też jest podpisana ustawa.
też o tym. Mhm.
Po prostu i zapytać się, czym oni się kierowali, jaką podstawę znaleźli, żeby te papierosy zakazać. Ja myślę, że jeżeli my możemy wycofać partię leków, kiedy jest zagrożenie życia i zdrowia, to po prostu można to wycofać i spróbować zlecić badania pod kątem, niech producent udowodni, że to, co to nie jest szkodliwe.
Lecić.
I pytanie, niech zmieni opakowanie, niech zmieni, niech to nie jest pokazane, że to jest wybitnie kierowane do dzieci.
Pisane jest dla dzieci. Mhm.
Bo dzisiaj dzieci, to nie są dzieci, dzisiaj dziecko 12-letnie ma 1,80 m wzrostu, bo taka jest młodzież dzisiaj.
Mhm. To prawda.
Wobec czego ja widzę z przerażeniem, jak idą ulicą i każdy coś w tych ustach trzyma i coś sobie tam podpala. No to, co mówiła jedna z rektorek szkół w Zamościach, że jak się wchodzi po przerwie dużej do toalety, to po prostu trzeba robić na przestrzał wietrzenie, bo się można zadusić od smrodu tych papierochów, które w szkole palą.
Mhm. No tak. Te dane o tym 300% wzroście spożycia jednorazowych e-papierosów no pokazują, że jest to problem ogromny.
Pani prezes, bardzo dziękujemy za ten apel, no i będziemy wracać do tego tematu. Mam nadzieję, że szybko jakieś decyzje będą podjęte.
Będę wdzięczna, żeby po prostu mówić o tym, żeby ten apel dotarł nie tylko do decydentów, ale też do rodziców, do opiekunów dzieci, do środowisk, do starszych, którzy mają braci młodszych, niech sprawdzają, czy po kieszeniach nie zobaczą czegoś dziwnego, co nagle się okaże, że jego młodszy brat dziesięcioletni nosi niby szminkę przy sobie. To nie jest szminka, to jest po prostu najzwyklejszy papieros, a nie żadna szminka.
Dziękuję jeszcze raz.